Narodzie upada,
Evil men grow worse and worse.
a źli ludzie są coraz bardziej, pogrążają się coraz bardziej w grzechu.
And, and everywhere you look, you see things beginning to disintegrate and ruin.
I gdziekolwiek się rozejrzysz, widzisz, jak wszystko się ma ku gorszemu.
Does God just sit by silently and do nothing?
Czy Bóg gdzieś sobie z boku siedzi i nic nie czyni?
Does He not care about Poland,
Czy On nie troszczy się o Polskę, o Ukrainę, o Stany Zjednoczone?
Ukraine, United States? Does He just write it off?
Czy On po prostu
To give up on it?
poddał się, przestał się interesować?
What is God's answer in a time of apostasy?
Jaka jest Boża odpowiedź na czasy odstępstwa?
It has always been one matter, one thing.
Zawsze jest tylko jedna rzecz.
From the beginning to this day, it has never changed.
Od początku aż do dziś. Nigdy to nie uległo zmianie.
At the height of apostasy,
W samym szczycie odstępstwa,
when everything looks dark and hopeless,
kiedy wszystko wygląda bez nadziei,
God has done one thing.
Bóg uczynił jedną rzecz.
It's the one thing He's going to do in Poland.
I to jest jedna rzecz, którą On uczyni w Polsce.
It's the only hope for the United States.
I to jest jedyna nadzieja dla Stanów Zjednoczonych.
It's the only hope for any nation.
To jest jedyna nadzieja dla każdego narodu.
When everything is coming apart,
Kiedy wszystko się rozwala,
God brings up.
Bóg przyprowadza, On skupia, skupia się na jednej rzeczy.
In other words, He focuses on one thing. He brings us back to the cross.
On doprowadza nas z powrotem do krzyża.
He, he brings forth righteous men
On wzbudza sprawiedliwych ludzi, którzy są blisko Boga.
that are shut in with God. God has not used great armies of Christians.
Bóg nie używa wielkich armii chrześcijan.
He's never used plans and strategies.
Nigdy nie używał planów i strategii, ale On działa poprzez ludzi.
He works through men. He works through individuals upon which He lays His hand.
On działa poprzez jednostki, na których On spoczywa swoją dłonią.
And I'd like you to go through the scripture with me and let me prove that to you.
I chcę, abyście otworzyli Słowo Boże i chcę wam to udowodnić.
This pattern is all through the scripture.
Ponieważ ten wzorzec przewija się przez całe Pismo.
I, I want you to, uh, uh, to get a hold of this this morning,
Ja chcę, abyście to dzisiaj zrozumieli i uchwycili się tego.
because Poland needs this message as much as we do in the United States.
Ponieważ Polska potrzebuje tego poselstwa tak samo jak Stany Zjednoczone.
And if I never preach this message again,
I jeżeli ja nigdy nie, więcej nie wygłoszę tego poselstwa,
I, I know I'm preaching it at the right place at the right time.
to ja wiem, że ja głoszę je teraz we właściwym miejscu i we właściwym czasie.
Let's begin with Israel when they're in bondage.
Rozpocznijmy od Izraela, kiedy był w niewoli.
Here is a scene of total apostasy.
Oglądamy widok pełnego odstępstwa.
They are under the heel of the devil. The devil is trampling them down.
Oni są pod władzą diabła, diabeł ich trzyma w niewoli.
The political powers have oppressed them.
Polityczne moce ich trzymają w niewoli.
The people are Depressed.
Ludzie żyją w depresji.
Faith is dying.
Wiara zamiera.
It seemed hopeless.
Wygląda to na sytuację bez wyjścia.
All that Israel could talk about
Wszystko, o czym Izrael mówi,
was how wicked the nation had become.
to było na temat tego, jak bardzo bezbożny naród się stał.
The bondage, the hopelessness.
Na temat tej niewoli, tej beznadziejności.
And what did God do?
I co wtedy Bóg uczynił?
He didn't call in some army.
On nie powołał jakiejś armii.
He didn't start a civil war in Egypt.
On nie wzbudził jakiejś wojny domowej w Egipcie.
God could have sent a foreign army in
Bóg mógł przysłać jakąś ob- jakieś obce wojska
and chastise Egypt and deliver his people through some foreign army that would have compassion upon them.
i ukarać Egipt i wyzwolić swój lud przez jakąś obcą armię, która by, by najechała na, na nich.
He could have raised up a civil war in Egypt,
Mógł wzbudzić wojnę domową w Egipcie, zabić faraona,
killed the Pharaoh, bring another Pharaoh to power that had mercy.
wzbudzić innego faraona, który miałby miłosierdzie.
But God didn't work that way.
Ale Bóg tak nie działał.
He never works that way.
On nigdy w ten sposób nie działa.
God raised up a single man,
Ale Bóg wzbudził jednego człowieka.
a man who was shut in with God,
Człowieka, który był blisko Boga.
a man who said, I would rather serve him than enjoy all the pleasures of the land of Egypt.
Człowieka, który powiedział, wolę służyć Bogu, niż doznawać rozkoszy Egiptu.
A man who goes into wilderness and shuts himself in with God.
Człowieka, który idzie na pustynię i przebywa sam z Bogiem.
A man completely controlled by the Holy Spirit.
Człowiek zupełnie prowadzony przez Ducha Świętego.
A man who was stripped of all human ability.
Człowiek, który był, pozbył się wszelkich ludzkich możliwości.
By his own admonition, by his own admission, he couldn't preach.
On nie mógł sam siebie głosić.
He said, I can hardly speak.
On mówi, ja nie potrafię mówić.
He had been stripped of all human ambition.
On był obdarty z wszelkich ludzkich ambicji.
But this man had come from holy ground.
Ale ten człowiek stał na świętej ziemi.
He had a vision of God's total holiness.
I on miał wizję Bożej pełnej świętości.
A man who had only one provision,
Miał tylko jedno źródło zaopatrzenia.
a promise from God.
Tylko miał obietnicę od Boga.
I am.
Ja jestem.
That's all he had.
Tylko to posiadał.
And he believed it.
I on uwierzył w to.
God said, I am.
Bóg powiedział, ja jestem.
Every provision you need, all the protection you need.
Cokolwiek potrzebujesz. Całą ochronę, jaką potrzebujesz.
You need no other plan, no other strategy.
Nie potrzebujesz innego planu. Żadnej innej strategii.
I have touched your life.
Ja dotknąłem twojego życia.
I've put you on holy ground.
Ja postawiłem cię na świętej ziemi.
I've given you a vision, and I've called you.
Ja dałem ci wizję i powołałem ciebie.
Here's a man who's called, a man who has a heart for God, a man who spends his time in prayer.
Oto jest człowiek, który jest powołany, który ma serce dla Boga, który spędza czas w modlitwie
He has no other skills.
i nie ma żadnych innych zdolności.
And with one single overcoming man,
I z tym jednym człowiekiem, który jest zwycięzcą, który jest zupełnie poddany Bogu,
wholly surrendered to God, he destroys a whole empire
Bóg niszczy całe imperium
and delivers a whole nation.
i uwalnia cały naród.
One man touched by God.
Jeden człowiek dotknięty przez Boga.
It happened in the time of Samuel.
Tak samo miało miejsce w czasach Samuela.
God's same, God's same plan.
Ten sam Boży plan.
Here's another generation of apostasy,
Oto kolejne pokolenie odstępców, de, żyjących z daleka od Boga, którzy odstąpili od Boga.
depravity, backsliding. Eli, who represents the, the elders of the church,
Eli, który reprezentuje starszych Kościoła,
he grew fat and lazy.
on stał się otyły i leniwy.
His sons were stealing the best meat before it went into the pot to boil.
Jego synowie kradli najlepsze mięso, zanim zostało ono złożone i ugotowane w, na ofiarę.
And Eli, Eli got addicted to good steak.
I Eli uzależnił się od dobrych steków.
He knew his boys were stealing it,
On wiedział, że jego chłopcy je kradną,
but they were bringing it home and cooking it.
ale oni przynosili je do domu i gotowali w domu.
And he was getting fat on stolen holy meat.
I on y, y, był coraz bardziej otyły przez to kradzione mięso.
There is nothing more tragic
Nie ma nic bardziej tragicznego,
than to see an elder,
niż widzieć starszego, starszego człowieka, który służył Bogu całe życie,
an old man who served God all his life, have the glory of God depart from his life.
a potem chwała Boża odchodzi od niego
And he becomes lazy.
i staje się leniwy.
He's no longer willing to, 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 to chasten his children.
Już nie chce mu się karcić dzieci.
He, he, he grows easy on sin.
Już toleruje grzech
He just wants an easy life.
i chce mieć wygodne życie.
He wants no responsibility.
Nie chce mieć żadnych obowiązków.
That's the tragedy in the Church of Jesus Christ.
To jest tragedia w Kościele Jezusa Chrystusa.
I met one man in one of my meetings.
Spotkałem pewnego człowieka na jednym z moich spotkań.
He'd been a great television minister,
Był kiedyś wspaniałym te- telewizyjnym kaznodzieją, wielkim ewangelistą, ale w swoich późniejszych latach
a, a, a great evangelist. But in his later years, sin crept into his life.
grzech wszedł w jego życie.
And he was exposed for his sin.
I, on, i to zostało wyjawione.
He was about seventy-five years of age when I met him.
Miał około siedemdziesięciu pięciu lat, kiedy go spotkałem.
I had heard of him, about him all my life.
Ja słyszałem o nim przez całe moje życie.
He'd been one of the best known preachers in America.
Był jednym z najbardziej znanych kaznodziejów w Ameryce.
And his wife led him up to me
Jego żona przyprowadziła go do mnie,
because he, he could hardly walk.
ponieważ on ledwo mógł chodzić.
And he reached out a hand to me that looked like a fish, dead fish.
I on wyciągnął rękę do mnie, a ta ręka wyglądała jak martwa ryba.
And I looked in his eyes.
Ja popatrzyłem w jego oczy.
He looked like a dead man.
Wyglądał jak martwy człowiek.
There was no response.
Nie było żadnego odzewu.
I took his hand.
Ja wziąłem go za rękę.
He couldn't even speak.
Nie mógł nawet mówić.
His wife had to explain.
Żona musiała wytłumaczyć.
He said, we've been reading your newsletters, your messages.
Mówi, czytamy twoje kazania, twoje listy.
And my husband has come to, to, to give his regards.
I mój mąż przyszedł, aby ci podziękować.
And I watched that man just walk away
I ja patrzyłem, jak ten człowiek odchodzi,
on the arm of his wife.
na, wsparty na ramieniu swojej żony.
And I said, I have just met a dead man.
Ja właśnie miałem spotkanie z martwym człowiekiem.
Dead.
Martwy.
Eli was a dead man.
Eli był martwym człowiekiem.
His sons were committing adultery right in the house of God.
Jego synowie popełniali cudzołóstwo w samym domu Bożym.
There was sin in the house of God
Był grzech w domu Bożym.
because the old men,
Ponieważ ten starszy człowiek,
those who had stood the test of time,
ci, którzy przeszli test czasu
had failed in their last days,
i upadli w o swoich ostatnich dniach,
like righteous Hezekiah.
tak jak sprawiedliwy Hiskiasz.
I read about Hezekiah, and the fear of God gets my heart.
Czytam o Hiskiaszu i bojaźń Boża napełnia moje serce.
Here's a man who'd walked so righteously,
Ponieważ był to człowiek, który chodził tak sprawiedliwie,
who brought righteousness to Israel.
który zaprowadził sprawiedliwość w Izraelu, ale w ostatnich swoich dniach, ostatnie jego piętnaście lat życia, on zaczął bawić się zabawkami.
But in his last days, his last fifteen years, he played with toys. He gathered riches.
On zdobywał bogactwa.
He built houses and barns.
On budował domy, stodoły.
He became self-absorbed.
On zaczął tylko w siebie ładować.
And then when people came to visit him from other nations,
I kiedy ludzie odwiedzali go z innych krajów,
rather than deliver the word